Tematy są w miarę uniwersalne.
Można, tutaj pan jest tutaj mieszkańcem?
Jestem Artur Kowalski, TV Warszawa. Państwo tutaj TV Warszawa PL.
TVN? Okej.
Tutaj w parku Marka Kotańskiego ludzie tutaj zbierają podpisy.
Marka Kotańskiego.
I może pan się przedstawić?
Tak, dzień dobry, nazywam się Wojciech Ilczuk. Jestem prezesem Stowarzyszenia Nasze Włochy. Dzisiaj jesteśmy w parku imienia Marka Kotańskiego na Okęciu. Zbieramy podpisy pod rejestracją naszych list wyborczych, ponieważ 7 kwietnia zamierzamy wystartować w wyborach samorządowych. Można z nami dzisiaj tutaj porozmawiać, zapoznać się, opowiedzieć o swoich problemach czy też troskach, ponieważ z racji tego, że jesteśmy komitetem stąd i chcemy działać dla ludzi stąd, zbieramy pomysły, czy też podajemy własne strategie na rozwiązanie pewnych problemów. Dodatkowo można przyjść, zapoznać się z naszą gazetą Głos Włochowski. Może niektórzy z Państwa już ją kojarzą. Wydajemy ją od końca 2021 roku. Poruszamy w niej istotne sprawy życia dzielnicy, mieszkańców.
Zapraszamy.
Chce pan startować. Co pan chce od siebie dać społeczeństwu tutaj Włoch?
Przede wszystkim w moim zdaniem jednym z największych problemów w naszej dzielnicy jest to, że Włochy są pokryte tylko w 13% miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Jest to głównie obszar Starych Włoch. W zdecydowanej większości terenu decyzję o warunkach zabudowy wydaje jednoosobowo burmistrz, składając podpis na zgodzie bądź nie. To powoduje, stwarza środowisko do różnych patologii. Dobrym przykładem jest właśnie rejon między innymi Starych Włoch, czy tutaj, jak rozmawialiśmy wcześniej z panią, okolicy Szyszkowej, gdzie na terenach, gdzie są domy jednorodzinne bądź zabudowa kilkurodzinna, nagle się okazuje, że za płotem powstaje budynek, który ma 3-4 piętra. Zdecydowanie nie wpisuje się w ten krajobraz, w dodatku powodując uciążliwości dla mieszkańców. Najczęściej jest to podniesienie terenu i zakłócenie naturalnego odpływu wód opadowych, co znacząco przyczynia się do pogorszenia jakości życia najbliższych sąsiadów takich inwestycji.
Dzień dobry, zapraszamy do zapoznania się Głos Wołchowski.
Ja uważam, że miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego powinien być uchwalany jak najszybciej. Znamy przypadki w dzielnicy, jak na przykład plan dla stadionu RKS Okęcie, który jest uchwalany od ponad 20 lat i dopiero ostatnio doczekał się pewnych rozwiązań prawnych, a są w miejscu, w naszej dzielnicy miejsca, gdzie te plany są procedowane od 20 czy od 30 lat. To jest główny temat, którym ja chciałbym podjąć, czyli właśnie uporządkowanie tego ładu
Architektonicznego.
Architektonicznego.
Dokładnie takiego ładu. To jest mój jeden z głównych postulatów. Dodatkowo sporym problemem jest kwestia parkowania, tu szczególnie na Okęciu oraz na okolicy ulicy Astronautów. Sam wczoraj byłem świadkiem podczas zbierania podpisów, kiedy podjechał samochód Na Żwirki i Wigury podjechał samochód z rejestracją niewarszawską, natomiast pani wysiadła, wyciągnęła walizkę z samochodu, po 3 minutach podjechała taksówka. Domniemywam, że pani wybrała się na lotnisko Okęcie. Samochód tam zostawiła, który będzie stał tydzień, 2 tygodnie. Powoduje to, że mieszkańcy nie mają możliwości zaparkowania. Często zmuszeni są złamać przepisy, żeby zaparkować, co się wiąże z poniesieniem potem kosztów za wystawienie mandatu. W skrajnych przypadkach samochody są odholowywane. Moim zdaniem mieszkańcy powinni mieć zapewnioną możliwość swobodnego zaparkowania pod swoim budynkiem. Nie może dochodzić do takich sytuacji, że ludzie zostawiają samochody na 2 tygodnie i sobie wyjeżdżają. Mamy w okolicy jeden parking prywatny, gdzie taki samochód można zostawić, drugi parking prywatny. Można przyjechać komunikacją miejską, a nie uniemożliwiać mieszkańcom normalne funkcjonowanie. Głównie chcemy poprawić właśnie jakość życia mieszkańców od rozpoczęcia takich prac. Znajdujemy się w tym momencie w okolicy ulicy 1 Sierpnia, gdzie niedawno zostało wybudowane, została sprowadzona strefa płatnego parkowania tutaj za torami na sąsiedniej Ochocie. To na początku spowodowało znaczny napływ tutaj dodatkowych samochodów. Na szczęście w tym momencie kwestia jest w pewien sposób rozwiązana, ponieważ jest tu strefa mieszkańca i parkować tu mogą tylko samochody z odpowiednim identyfikatorem. Jednak moim zdaniem trzeba byłoby wprowadzić dodatkową regulację, żeby nie tylko na podstawie umowy najmu bądź aktu własności, dodatkowo, żeby osoba, która chce tutaj parkować, zaprezentowała swój PIT, żeby mieć potwierdzenie, że nie tylko tutaj mieszka, ale też płaci podatki.
Jakie ma pan doświadczenie?
Nie byłem jeszcze członkiem samorządu terytorialnego. Mam 29 lat. W zeszłym roku ukończyłem pierwszy stopień studiów, to są studia licencjackie na kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne, specjalizacji dosyć specyficznej, ponieważ jest to wywiad i kontrwywiad. Obecnie jestem studentem siódmego semestru. <laughs> Dzisiaj właśnie pisałem ostatni egzamin studiów magisterskich również z tego kierunku. Jeżeli chodzi o nas,
Czyli w Akademia Generalna tam w Rembertowie?
nie, tutaj po sąsiedzku Uczelnia Techniczno-Handlowa przy Alejach Jerozolimskich, dokładnie przy ulicy Jutrzenki.
Aha.
Jeżeli chodzi o dokonania nasze, to oprócz wydawania gazety, w ostatnim czasie jako stowarzyszenie wydaliśmy poradnik dla mieszkańców mówiący o prawach w postępowaniach administracyjnych. W ciągu ostatnich 2 lat przeprowadziliśmy 5 konkursów dla dzieci. Były to konkursy plastyczny, fotograficzny, filmowy. Łącznie wzięło udział prawie 200 uczniów z włochowskich szkół. Pozwoliło to rozwinąć ich zainteresowania, głównie związane właśnie z tworzeniem zdjęć, materiałów filmowych. Twórcy najlepszych prac zostali nagrodzeni. Konkursy cieszyły się dużą popularnością.
A prywatnie na Starych Włochach za swoim domem mam ogród, hoduję pomidory. Można na moim...
Ekologiczne.
<laughs> W 100%.
No dobra, nie boi się pan, jak samolot, prawdopodobnie jest to pan w strefie ścieżki lotniska.
Oczywiście. W naszym ostatnim wydaniu Gazety Głos Włochowski tematem głównym jest, no my to stawiamy jako pytanie o rozbudowę Okęcia, ponieważ gazetę tą wydaliśmy pod koniec zeszłego roku, kiedy jeszcze temat rozbudowy Okęcia nie był tak niosły, jak jest teraz. No, w tym momencie doniesienia medialne mówią, że jednak rozbudowa Okęcia jest bardziej prawdopodobna niż budowa nowego portu. To spowoduje znaczący wzrost ilości samolotów, co w moim odczuciu, kiedy jednocześnie zabrania się samochodom wjazdu do centrum miasta z powodu spalin, a równocześnie zwiększa się ruch lotniczy, to nie jestem przekonany, czy ten poziom zanieczyszczeń emitowany poprzez spalanie paliw płynnych, czy to się zmniejszy. Bo chciałbym przypomnieć, że spalanie samolotu, szczególnie przy starcie, to się liczy w tonach paliwa. I żeby samochód osobowy spalił tonę paliwa, to teraz niech każdy z Państwa sobie odpowie, na ile kilometrów pozwoli przejechanie tony paliwa. No, czyli około 1000 litrów. Paliwo jest trochę cięższe niż decymetr na kilogram. Natomiast czy na pewno chodzi o te ograniczenia, o poprawę jakości powietrza? Nie jestem do końca przekonany.
Skąd czerpiecie fundusze na te nagrody, na te konkursy?
W 2021 roku wystąpiliśmy do Narodowego Instytutu Wolności.
Zapraszam do zapoznania się z Gazetką Włochowską.
Otrzymaliśmy dotację celową właśnie między innymi na wydawanie gazety, czy też właśnie na prowadzenie konkursów.
Piszemy o naszych problemach, nagłaśniamy sprawy o mieszkańców.
Z końcem roku 2023
Będziemy brać udział w wyborach samorządowych. Jest to Partia Niezależna, komitet, który zrzesza mieszkańców Włoch, Okęcia i zbieramy podpisy pod akceptacją, bo komitet musi mieć, żeby wystartować, 150 głosów.
nie posiadamy w tym momencie żadnych dotacji. Od 2 lat nigdzie nie występowaliśmy o żadne dotacje. Od początku tego roku w 100% finansujemy się sami z dobrowolnych składek członkowskich.
Pod 150 podpisów.
Duże mieliście wtedy dofinansowanie? Rząd wielkości?
Rząd wielkości, jeżeli chodzi o nasze media, to była kwota 200 tysięcy złotych.
No niestety komisja
I to te 200 tysięcy złotych wydaliśmy przez okres od 2021 roku do końca 2023 roku.
wyborcza A to są listy do...
Przepraszam, w tym jeszcze były konkursy i nagrody dla dzieci. Zresztą nasze sprawozdania można znaleźć w internecie. My jesteśmy organizacją publiczną, także wszystkie dane są dostępne.
Czyli ta osoba, która pływa, istnieje.
A tak jak wspomniałem, w tej chwili od nowego roku finansujemy się w 100% ze składek członkowskich.
Teraz są protesty rolnicze. Jak wasze stowarzyszenie odnosi się do tych protestów?
Powiem tak, my jesteśmy stowarzyszeniem, które działa w samorządzie tutaj lokalnym, dzielnicowym. W związku z tym Sprawy ogólnokrajowe, jeśli chodzi o politykę, my jako radni nie możemy na to wpływać, nie mamy nic do powiedzenia w tej sprawie i to jest poza kompetencją naszych działań, w związku z tym nie wypowiem się na ten temat, ponieważ to nie jest w zakresie kompetencji radnego dzielnicy.
Proszę pana, z tym się nie zgadzam z stwierdzeniem, dlatego że radni mają bardzo duży wpływ na to, co się dzieje w gminie, w radzie. Chodzi o to, że dostępność zdrowej żywności, pan sam twierdzi, że na swoim ogródku hoduje pomidory, czyli w miarę ekologicznie, oprócz tego, że pryskają panu samoloty spalinami. Jak wy rozwiążecie, czy jest w ogóle taka możliwość i kierunek zdrowej polskiej żywności?
My oczywiście możemy promować zdrową polską żywność, na przykład w szkołach, poprzez zapewnienie dzieciom dostępu do polskich warzyw, polskich owoców. Ja osobiście jako patriota jestem za tym, żeby wspomagać polski przemysł, polską gospodarkę, niezależnie od tego, czy to są rolnicy, czy są to stocznie, czy też kopalnie. Natomiast uważam, że firmy, które zajmują się przetwórstwem i produkcją żywności, które w tym momencie oszukiwały klientów, to znaczy podawały nieprawdziwe informacje na temat pochodzenia składników do produkcji, nie powinny tego robić, bo już pomijając, że jest to wprowadzanie klienta w błąd, co zapewne jest jakoś usankcjonowane odpowiednimi przepisami, ale jest to też przede wszystkim nieetyczne, ponieważ nie można pisać na opakowaniu, że jest to produkt pochodzenia polskiego, kiedy nie jest. I to ma się ogólnie do wszystkiego. Nie można kłamać, nie można ludzi oszukiwać w żaden sposób. Czy to jest żywność, czy to jest jakakolwiek inna dziedzina życia.
Czy państwo coś zrobiliście jako stowarzyszenie, bo już tyle lat działacie, ku temu, żeby ta zdrowsza polska żywność była w tych przedszkolach, żłobkach, szkołach, szpitalach na terenie gminy?
My jako stowarzyszenie, a dokładnie część członków stowarzyszenia, bo nie całe stowarzyszenie bierze udział w wyborach, tylko część członków, do tej pory nigdy nie byliśmy w Radzie Dzielnicy. Pierwszy raz bierzemy udział w wyborach. W związku z tym kompetencje w tym zakresie do tej pory miałem takie sam jak pan, jak tutaj matki spacerujące z dziećmi, czyli żadne, oprócz możliwości wyrażenia swojego zdania.
Czy wyrażał to pan swoje zdanie w jakiś sposób?
Oczywiście, jeżeli chodzi o moje zdanie, osoby, które obserwują mój profil w mediach społecznościowych, czy profil naszego stowarzyszenia, lub też czytają gazetę Głos Włochowski, mogą znaleźć bardzo dużo moich artykułów. Ja się nie wstydzę swoich poglądów, zawsze podpisuję się swoim imieniem i nazwiskiem i można znaleźć bardzo wiele stanowisk moich w różnych tematach. Ja do tej pory w ciągu tych ostatnich 2 lat wydałem około 50 artykułów na tematy naprawdę od ekologicznych poprzez właśnie architektoniczne, edukacyjne czy kulturowe.
Jaki by to był oddźwięk społeczeństwa na te pańskie artykuły?
Do tej pory pozytywne. Ludzie często, im dłużej działam, tym częściej ludzie sami się zwracają do mnie z prośbą o zajęcie się jakąś sytuacją. Wiadomo, że część tematów podejmuję sam, natomiast dużo tematów jest zgłaszanych przez ludzi. Między innymi w wydaniu 8 2023 w artykule Blamaż dzielnicowych inwestycji tutaj sami rodzice uczniów ze szkoły podstawowej nr 66 przy ulicy Przepiórki zgłosili się do mnie, ponieważ byli zbulwersowani sytuacją, jaka tam się dzieje podczas remontu tej szkoły. Także zazwyczaj tematy, które podejmujemy, jednak są też głosy mieszkańców.
Tak, dziękuję panu uprzejmie. Kto mówił? Jeszcze pan uprzejmie.
Wojciech Ilczuk, prezes Stowarzyszenia Nasze Włochy.
Dziękuję panu.